Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu, kolejnym komentarzu Za krótko. Tym razem będzie o tym, jak się w Polsce robi antysemityzm. To będzie jeden ze sposobów. Akurat byliśmy kilka dni temu świadkami takiego jednego z takich sposobów, który jeszcze notabene nosiło całe zdarzenie charakter wrzuty. O wrzutach mówiłem kilka tygodni temu. Ale ad rem. Jeden z kandydatów na prezydenta Polski, objawiony zupełnie niedawno, no dobra, powiem, Radosław Sikorski udaje się do amerykańskiej stacji telewizyjnej dla Polaków, czyli TVN 24 chyba, nie wiem, czy był w TVN 24, czy w TVN, telewizji nie mam, telewizora nie oglądam, wszystko znam z doniesień internetowych. Udaje się do stacji, gdzie jest wypytywany o różne rzeczy przez znamienitą, wcale nie antysemicką i nieprawicową dziennikarkę Monikę Olejnik. Wypytywany jest o różne rzeczy i w pewnym momencie pada pytanie o pochodzenie małżonki pana Radosława Sikorskiego, pani Anny Applebaum. Co pan Radosław momentalnie uznaje za przejaw nierzetelności dziennikarskiej i sugeruje dalej pojęcie antysemityzmu. Jak wspomniałem, pani Monika Olejnik nie z tej bajki, to pierwsza sprawa. Sprawa druga, pani Anna Applebaum, jej pochodzenie no jest, mi przynajmniej było znane zawsze. Wiedzieliśmy, jakiego pochodzenia jest małżonka pana Radosława Sikorskiego. Chyba sama nie robiła też z tego tajemnicy. I rzecz trzecia i najważniejsza chyba w tym wszystkim, gdyby jakimś cudem pan Radosław Sikorski został prezydentem Polski, nie wierzę w to, a pani Applebaum jako jego żona byłaby pierwszą damą, wcale nie byłaby pierwszą, ani nawet drugą pierwszą damą w Polsce o tym pochodzeniu, czyli pochodzeniu, no powiedzmy wprost, żydowskim. Nic więcej, czy to jest dobrze, czy źle, to w ogóle nie jest przedmiot mojego wystąpienia. Natomiast nic by w tym nie było niezwykłego, do czego my, Polacy, nie zostaliśmy przez ostatnie 30 lat przyzwyczajeni przez elity polityczne. Skąd więc to oburzenie pana Radosława Sikorskiego? Skąd ten dym? Ano wszystko ma głębsze uzasadnienie, głębsze sedno. W Polsce nie było od dawna nic antysemickiego. Nikt nie uderzył w synagogę żadnym jajkiem, nikt nic nie zrobił takiego, co można by było ewentualnie nakręcić. Szczególnie jest to ważne w kontekście wyborów w Stanach Zjednoczonych, gdzie no jest zmiana polityczna, gdzie nowy prezydent wydaje się nie być wielkim przyjacielem obecnego establishmentu rządzącego w Polsce, ale raczej jest przyjacielem, nazwijmy to na przykład państwa Izrael, społeczności żydowskich w świecie. Więc takie oto zrobienie antysemityzmu mogłoby panu Radosławowi i obecnemu establishmentowi w Polsce pomóc. Tutaj przywołam, tak mu się to przynajmniej wydaje, tutaj przywołam taką, bo to, jak wspomniałem, nie jest od nowa wymyślony sposób na rozpętywanie antysemityzmu. Jeszcze w latach 60. prymas Stefan Wyszyński udawał się na zachód, taką słynną podróż, i przez jednego z dziennikarzy w Wiedniu został zapytany, czy w Polsce jest antysemityzm. I odpowiedział tak, mniej więcej tak, mówię z pamięci. Antysemityzmu w Polsce nie ma, ale w mediach to owszem jest. Właśnie ten mechanizm tu, teraz, dziś, wczoraj czy przedwczoraj został w Polsce zastosowany. Nic nie było, nic się nie działo, nikt nic nie wiedział o żadnym antysemityzmie. Guzik kogo obchodzi pochodzenie pani Anny Applebaum, które, jak wspomniałem, jest znane od wielu lat i można to przeczytać na bardzo różnych stronach internetowych. Nic tutaj nie jest, żadnego odkrycia Ameryki nikt nie dokonuje. Pani Monika Olejnik doskonale sobie z tego zdawała sprawę. I moim zdaniem zdawała sobie sprawę, że zadając to pytanie wywołuje określony cykl zdarzeń i to moje felietony czy moje wypowiedzi nazywają się felietonami subiektywnymi. Subiektywnie więc stawiam tezę, że z panem Radosławem Sikorskim była mniej więcej na to dogadana, tak jak i cała stacja TVN 24. I całe te kampanie to jest tylko wiral, który się dzieje na mocy tego jednego małego zdarzenia. Co to przyniesie? Nie wiem w tej chwili. Natomiast jedno jest pewne. Rozpętują zjawiska, których Polacy nie mieli ochotę do pewnego momentu, żeby były rozpętywane i nie wiedzieli, że staną się ofiarami kolejnej fali antysemityzmu rozpętanej przez Radosława Sikorskiego i Monikę Olejnik. Uważajmy na takich to polityków, którzy przynoszą nam takie dary w postaci takiego konia trojańskiego. Dziękuję.